Dzisiaj kilka informacji na temat sprzedaży nieruchomości, które mają obciążoną hipotekę, czyli które ktoś kiedyś kupił na kredyt. Takie nieruchomości jak najbardziej mogą być przedmiotem obrotu na rynku nieruchomości. Sprzedaż w zasadzie różni się tylko tym, że zbywca musi dostarczyć dodatkowy dokument, <coughs> przepraszam, w postaci zaświadczenia z banku, w którym ma kredyt, o wysokości kwoty pozostałej do spłaty kredytu, ze wskazaniem konta, tak zwanego rachunku technicznego, na który ta spłata powinna mieć miejsce, oraz zgody banku na uwolnienie hipoteki, czyli wykreślenie jej w momencie, gdy kredyt zostanie spłacony. To są tylko te dwa dodatkowe dokumenty. No i troszeczkę więcej czasu nam taka sprzedaż zajmuje. Ważne, dobrze też, jeżeli w umowie sprzedaży, czy też w umowie przedwstępnej sprzedaży zawarte są właśnie takie zobowiązania zbywcy do dostarczenia tych dokumentów. Ważne też, by znalazła się tam zgoda i kupującego, i sprzedającego na zapłatę ceny właśnie w takiej formule, że część pieniędzy z zapłaty ceny jest celowo wprost do banku kierowana na spłatę kredytu, a reszta na rachunek wskazany przez sprzedającego. Czasem praktykuje się również wpisanie, zawarcie w umowie sprzedaży pełnomocnictwa, którego udziela zbywający, czyli sprzedający, kupującemu do reprezentowania go przed bankiem, w którym ten kredyt został kiedyś zaciągnięty, w uzyskaniu zaświadczenia z banku zgody na uwolnienie hipoteki, czyli na wykreślenie hipoteki. Po co się coś takiego robi? Zdarza się, że ktoś sprzedaje swoją nieruchomość i wyjeżdża zaraz po akcie sprzedaży, albo nie może się pojawić. Na wypadek takich sytuacji warto takie pełnomocnictwo zawrzeć w umowie sprzedaży, żeby kupujący nie czekał miesiącami po zaświadczenie z banku na wykreślenie hipoteki. Dlaczego jest to ważne? Po pierwsze, dopóki nie dostarczymy, nie złożymy wniosku do sądu wieczystoksięgowego z załączonym takim dokumentem z banku zgody na wykreślenie hipoteki, ta hipoteka będzie widniała, pomimo że kredyt został spłacony.
Po drugie, jeżeli kupujemy sami też na kredyt, to dopóki nie zostanie poprzedni kredyt wykreślony, nasz bank nie może się zabezpieczyć na tej nieruchomości i wpisać się do działu czwartego, a wtedy płacimy wysokie ubezpieczenie kredytu do czasu, kiedy bank się nie może wpisać w hipotekę. Prosta jest sytuacja, jeżeli zapłata ceny nieruchomości wystarcza na pokrycie kosztów kredytu, kosztu tego zobowiązania, czyli tej kwoty do spłaty kredytu. Zdarzyć się może jednak, że przedmiotem sprzedaży jest nieruchomość obciążona kredytem, gdzie całkowita kwota do spłaty jest wyższa niż cena sprzedaży. Tak się dzieje w sytuacji, jeżeli kiedyś kredyty były wzięte w innej walucie niż w złotych polskich, jak wiemy. Takie nieruchomości też można sprzedać. No, wyjścia są dwa. Albo wcześniej zbywca spłaca taki kredyt, albo przenosi ten kredyt na inną nieruchomość, jeżeli takową posiada. Oczywiście to za zgodą swojego banku. Także nie martwcie się, kupujcie nieruchomości. Ostrożnie oczywiście, sprawdzając, jakie obciążenia ma dana nieruchomość. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.